Wzór wniosku o mikrogrant. Na początek podajcie dane pełnoletniego lidera lub pełnoletniego opiekuna młodzieżowej grupy nieformalnej, w przypadku gdy lider grupy jest osobą niepełnoletnią. Podajcie imię, nazwisko, telefon i adres e-mailowy. Następnie podajcie skład grupy, minimum 3 osoby, imiona, nazwiska i wiek wszystkich członków grupy, w tym lidera. Zaznaczcie, czy osoby te uczą się, studiują, mieszkają lub pracują w Lublinie. Podajcie tytuł projektu. Zaznaczcie, w jakim terminie odbywać się będzie realizacja projektu. Pamiętajcie, że projekt może być realizowany przez minimum miesiąc, a maksymalnie 5 miesięcy. W okresie od 1 lipca 2025 do 2 grudnia 2025. Opiszcie Waszą grupę docelową. Do kogo adresowany jest projekt? Ile osób orientacyjnie weźmie udział w projekcie? W każdym projekcie musi wziąć udział minimum 10 uczestników spoza grupy realizującej projekt. Napiszcie, jaki jest główny cel projektu. Jakie są cele szczegółowe projektu. Opiszcie działania, które będą realizowane w ramach projektu. Co chcecie zrobić? Dla kogo, kiedy, gdzie? W opisie działań uwzględnijcie także działanie promocyjne. Opiszcie, jak będziecie informować o projekcie. Następnie opiszcie rezultaty. Co chcecie osiągnąć dzięki realizacji projektu. Określcie skalę w danych liczbowych oraz konkretne spodziewane efekty działań, np. wzrost współpracy, zaangażowania czy wiedzy. Napiszcie, w jaki sposób projekt odnosi się do założeń programu, w jaki sposób wprowadza konkretną zmianę w otoczeniu lub danej społeczności i lub promuje postawy obywatelskie i lub promuje wartości obywatelskie, między innymi poszanowanie godności ludzkiej, poszanowanie praw człowieka, wolność, demokracja, równość, praworządność, sprawiedliwość, solidarność czy niedyskryminację. Na koniec skalkulujcie, ile będzie kosztować Was projekt. Opiszcie rodzaje kosztu i ich kwotę. Suma kosztów to 3250 zł. Na zakończenie zapoznajcie się z regulaminem programu Miejski Aktywator Młodzieżowy i zaznaczcie, że zapoznaliście się z nim i zobowiązujecie się go stosować. Regulamin dostępny jest na stronie www.fao.org.pl.
To ważne, byście zaznaczyli także, że osoba wymieniona w punkcie pierwszym, czyli lider waszej grupy, zapoznała się z klauzulą RODO. Tekst dostępny jest w regulaminie programu Miejski Aktywator Młodzieżowy 2025. Osoba ta musi również wyrazić zgodę na przetwarzanie danych osobowych na potrzeby oceny niniejszego wniosku o mikrogrant. Na koniec zaznaczcie datę wypełnienia wniosku, rozwiążcie proste zadanie matematyczne i gotowe. Prześlijcie do nas Wasz wniosek o mikrogrant. Powodzenia!